Pani Dagmaro, teraz e, pani syn pomaga innym,
Dopiero jest trzeci rok medycyny, już ma praktyki w szpitalu, ale, ale jeszcze, jeszcze nie jest lekarzem. Długa droga do bycia lekarzem.
ale kształci się do tego i chce pomagać e, innym. Czy pani jest z niego dumna, że jednak wybrał taki kierunek, a niekoniecznie show biznes?
Nie, no jak? To jest, <laughs> jest. No jak mam nie być dumna, no to jest, to jest super chłopak. A, a od małego był uczony do tego, żeby pomagać innym, żeby godnie żyć i, i jakby tylko fajnie, no. Poszedłby na strażaka, też bym się cieszyła, tak? Ale yy, no, wybrał dobry zawód, uważam. Odnajdzie się w każdym systemie politycznym, w każdym państwie. Yy, I, i, no i tylko mogę być dumna, tak? Tym bardziej, że jest to najtrudniejszy kierunek, jakby jeden z najtrudniejszych. No co mogę tylko powiedzieć? Modlę się, żeby go skończył, tak? I żeby skończył te studia yy, i żeby poszło dobrze. No i niech, niech pomaga, niech leczy za darmo, niech pomaga wszystkim.
A e, czy on teraz e, pracuje? No bo jak e, wiadomo, też życie studenckie bywa ciężkie. Trzeba łączyć pracę z nauką.
Nie, nie, on miał już swój sezonowy interes, we wrześniu zamknął, no i no teraz nie, tak. On oczywiście chciał dalej coś robić, ale on ma swoje lokale, tam wynajmuje sobie jakoś tam, ma z czego żyć.
Są jego dziewczyny, bo wiem, że pani bardzo ją polubiła, a pojawiły się też e, plotki, że się rozstali.
Nie, no nie, na szczęście dziękować Bogu, e, wszystko jest dobrze, a ja ją nie lubię, ja ją kocham, tą moją Ewunię.
A nie namawia pani troszeczkę Conana na zlegalizowanie związku?
A namawiam cały czas i ją, i jego, no na dzieci, tam czort ze ślubem, ale dzień niech dzieci robią. <laughs>
Wyobraża sobie siebie pani w roli babci? Jaką by pani była babcią?
A moje wnuki by wszystko robiły, co by chciały.
Czyli taką rozpieszczającą.
A jak, no tak jak Konanek by na głowę wchodził, tak one by też wchodziły.